Wait so we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I
Witam <clears throat> was, widzowie, w następnym odcinku. <sighs> W tylu latach nie nagrywałem, ale jest. Jest. Recorded, recorded, kurde. Więc witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Jak wiecie, był update w niedzielę z Pet Simulator X. Niektóre Preston rzeczy pododawał, ludzie trochę sobie pododawali rzeczy. Ludzie trochę teraz tryhardują po to, co wam zaraz pokażę. Ale jeżeli chcecie zobaczyć to, co wam pokażę, zostawcie suba, lajka, dzwonka z opcją wszystko, żeby tam nie lagowało. Nie dziwię się, czemu mi laguje, widzowie. Mam nadzieję, że jakoś postaram to nagrać, ponieważ, widzowie, stałem 2 dni bez włączenia kompa i zacina i trochę żałuję tego. Ale po jakimś czasie tam przestanie. I widzowie, prosiliście mnie, żebym ten normal coin wymaksował. Wymaksowałem nie z jednego powodu. Prosił mnie o to widz, ale to też nie wszystko. Bo może byśmy przeszli do rzeczy. Może byśmy przeszli do rzeczy. Czyli po pierwsze, że Preston dodał nowe rzeczy. To jest nowy pet, który jest bardzo, bardzo, bardzo trudny do zdobycia i jest warty 500 trylionów gemów Pet Simulator X. Oto jest pierwszy screen pana Prestona. Extremely low chance to hatch from any egg. Jest bardzo mała szansa, ekstremalnie mała szansa, żeby go zhatchować. Jak widzicie. Widzicie to? Extremely low chance to hatch egg from any egg. Więc to jest pierwsza rzecz, którą chciałem wam pokazać. A resztą rzeczy jest to, że tak, Preston dodał banana w Pet Simulator X. Tego banana, którego widzicie na ekranie, Preston dodał do Pet Simulator X. Tak, dodał. Będę robił live z openingów i tak dalej. Będę robił, nie bójcie się, będę robił z openingów, jeżeli będziecie chcieli. Jeżeli będziecie chcieli streamy, na przykład jak stojawka i otwieram eggi, jak wy to oglądacie na żywo, no to Sub, like, dzwonka z opcją wszystko. Na 20 lajków mogę takie coś zrobić. Znaczy nie. Dobra, na 10 łapek w górę mogę tak zrobić. Więc zobaczymy, czy zostawicie. I teraz pewnie się spytacie, jak go zdobyć. Uwaga. Dla mnie najlepszą taktyką jest to. Uwaga. Powiem wam na razie o tym bananie. Uwaga, to nie jest ekskluzyw. To jest common. Więc teraz sobie pomyślicie, jeżeli to jest common, nawet go nie mogę nawet znaleźć w indeksie, widzowie, nawet go nie mogę w ogóle nigdzie znaleźć. Nie mogę nigdzie. Nie mogę, nawet nie sprawdzam tych commonów, bo mi się nie chce, ale zejdźmy do rangi rare'ów. Może przy rare'ach będzie. O, i to są rare'y. Tutaj w ogóle jest jakiś basic. Nie. Nie ma tego banana, a jako ekskluzyw go nie ma. Preston też dodał nowe dwa huge, którym jest Huge Monkey, Huge Axolotl, którego jeszcze nie wiemy, jak go zdobyć i jeszcze go na razie nie ma, więc w następnym pewnie update'cie będzie. I tego banana nie ma. Już 4 osoby mają go na świecie. Już myślałem. 10, 9, 4 osoby mają je na świecie. I uwaga. Teraz powiem wam, jakie są najlepsze taktyki jak dla was. To zależy od was. Oczywiście możecie też zrobić na chatkę, ale to jest utrudnione, bo tam jakby potrzebujesz tyle coinów, że naprawdę. A normal łodzi też jest trochę warty. Więc tryhardźcie to, dopóki możecie tego bananka zdobyć, bo wygląda na cute. Może będzie banana luck, kurde, kiedyś. Będziemy zawsze zakładać banana, jeżeli oczywiście go zdobędziemy. Albo mi jakiś widz zdonatuje, jeżeli będzie miał. Więc uwaga. Pierwszą rzeczą jest to, że jak wytropimy na przykład basica i go zaznaczymy na auto delete, no to sobie usuniemy go prawdopodobnie, bo to jest basic, jak się wylatuje. Więc tak naprawdę to wszystko jest basiciem. Tutaj też jest basic. Też jest basic, bo ja znam te wszystkie pety. Basic. Basiki. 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 We wszystkich jajkach są basiki. Uwaga. Są takie, uwaga. Cztery jajka, które możecie sobie otwierać. Za wszystkie coiny. Więc uwaga, pierwsze jest to, bo tu jest gwarantowane cały epic i jest 800 milionów. Więc jeżeli to chcecie, no to możecie to otwierać. No, też jest OP opcją, na początku to otwierałem. Przejdźmy do Fantasy Worldu teraz. Przejdźmy sobie do Fantasy Worldu, ktoś otwiera. Uwaga. Tutaj też są same epiki, Mythic, legendarka, więc jak naprawdę też to możecie otwierać, bo reszta to jest epiki i tak dalej.
Basic, basic, wszędzie tutaj są basiki oprócz tego jajka, czyli Heaven's Egga. Więc też możecie sobie tutaj go zbierać. Lecimy dalej. Czyli przejdźmy teraz do Tech Shopu. Tutaj są wszystkie też jajka, jak widać ta ona otwiera akurat to jajko. Ale uwaga, wszędzie same basiki oprócz tutaj. Tu jest maksymalnie rare. Nie ma huge'a, ale jest rare, który jest, no ale jest szansa na bananka. Więc też i ostatni word to nie jest Axolo, tylko Pixel Forest. Czyli to jajko. I wiecie, teraz spytacie się, dlaczego otwieram te jajko. Po drugie, to jest Epic, Legendarka, Mythic i Exclusive. Ale po drugie, otwieram te jajko, bo też mam szansę na huge'a i na bananka tutaj. Więc tak naprawdę tutaj też mam bananka. Szansę na bananka. Dlatego ja tutaj otwieram. To jest Epic, usuwam, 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 nie usuwam i tutaj tego bananka też nie usuwam. Widzicie, możecie sobie tak ustawić i otwierać te jajka. Patrzcie, ja mam ile coinów i na przykład patrzcie, otworzę sobie jajko i mityk, ale se go usuwa, nie? Więc tak to wygląda i tak sobie otwieram, więc otwórzmy sobie jeszcze jedno jajko i jak widać bananka nie ma. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Tak to jest. Będzie live, będzie jeszcze informacja jak coś na Discordzie, więc jeżeli ktoś jest, no to po prostu będzie dostawał informacje dotyczące live'a i tak dalej. Prawdopodobnie chcę go też zrobić w sobotę jakiegoś live'a takiego po prostu. Więc chyba tak sobie zrobimy. Jeżeli mi coś nie wypadnie, no to po prostu zrobimy go w sobotę o 18, tak, zawsze o 18. Albo jeszcze o jakiejś innej, na przykład 14, o, to by ludzie oglądali pewnie. Dobra, widzowie. Więc dla mnie to jajko jest najbardziej opłacalne, macie szansę na huge'a. Więc tak naprawdę możecie otwierać te jajka i macie szansę na, uwaga, bananka i na huge'a. A ja chcę kolejnego huge pixel cata, tylko że zwykłego albo rainbow i po prostu będę go miał i będzie jak to będziecie mieć odcinek, jakbym wydropił albo coś, nie? Więc jeszcze sobie na odcinku, jeżeli już jesteśmy, nagrywamy, no to pójdziemy sobie na Dark Techa i odbierzemy sobie kolejnego Pixel Demona. Więc odbierzmy, mam nadzieję, że jakiś dobry engine poleci. Magnet, dobra, może być jeszcze magnet. Coins 3 i Teamwork. Dobra, jest gitara i ja na przykład mieliśmy 500 trylionów. 200 trylionów, dobra. No to 200 trylionów zdobyte. Mamy już dwa. Więc widzowie, mam nadzieję, że będziecie w następnym odcinku.
Widzowie, zostawcie suba, lajka, dzwonka z opcją wszystko. Na 10 łapek w górę nagrywam live'a z openingu Bananka. Zostawcie suba, lajka, dzwonka z opcją wszystko. No i do zobaczenia. Siemano!
Everybody's watching, all eyes on me.